Kawa obowiązkowa po prostu. A jak będzie się robić, ogarniam zmywarę. Kupiłyśmy w ogóle w Biedronce coś takiego, to jest wodna kolorowanka. Ja ostatnio tamte wyrzuciłam, bo już były tak przeorane. A ta była za dychę, więc generalnie dobra cena, jak za takie kolorowanki. To jest z tego Flokis. Zobaczymy jak pędzelek, bo są lepsze i gorsze. W każdym razie za dyszkę. Już wyciągam, nalewam wody. Będziesz pięknie kolorować? Super.
Wody.
Tak. Dobra, muszę powiedzieć, że pisak jest spoko, bo zwykle te pisaki tak kiepsko kolorowały. Tutaj mamy jakąś rybkę. Pięknie, kochanie. A ja ogarniam dzisiaj, jestem taka wyjściowa po prostu, że hej, ale czuję, że to nie będzie mój dzień, jeśli chodzi o taki nastrój. Mam werwę taką, żeby coś zrobić, ale nastrojowo kicha. Więc dobra, spróbuję, wiecie, trochę wyżyć się na tym praniu, sprzątaniu. Mam trochę rzeczy do zmywania ręcznie, bo zmywarka coś nam przestała domywać. Więc się biorę, bo jeszcze dzisiaj będę robić zupkę taką serową z mięsem mielonym i serniczek, także będzie mocno serowo. Ogarniam pranie. Najpierw pójdzie czerwone, tak stwierdziłam, że trochę się jednak boję. I pokażę Wam kilka takich zdobyczy. Taka bluzeczka luźniejsza z takim haftem dla Lili. W ogóle powiem Wam szczerze, że większość rzeczy znalazła mi koleżanka. To są takie shorty, widzicie, tutaj na ramionczka. Przepiękne. To jest coś takiego. Będzie Lilianka odstrojona. Mam też sukienkę. Wszystkie te świąteczne rzeczy znalazła moja koleżanka. Właśnie, zobaczcie, tutaj mamy dwie sarenki i tutaj trochę tiulu, ale już powoli wchodzi faza na sukienki, więc dziewczyny, wiecie, noszą, więc wyposażyłam je też w rajstopy, wzięłam podkoszulki, bo mówię tak, tego to nigdy za wiele. Taka też sukienka bardzo ładna, w sumie nie musi być świąteczna, to jest welur, atłas, tak się jakoś na to mówi, taka bordowa z kokardą na delcie, tu już coś na cieplejszy dzień, ale to jest też troszeczkę większe. Taka bardzo ładna musztardowa, hopa, sukienka, tutaj pyk, z krótkim rękawkiem, a tutaj spodnie, w ogóle dzisiaj doświetlam się, bo jest tak ciemno. One są cieplejsze w środku, takie leginsy prążkowane, ale docieplone, co najważniejsze. Taka piękna spódniczka. Był szał ciał wczoraj, od razu było, a czy mogę przymierzyć? I taka sukienka tutaj z reniferkiem. Zaczniemy od połowy listopada w tym wszystkim chodzić.
Pa, pa! Także tak, ja tutaj sobie powoli dłubię i w sumie tak jak z rana miałam humor mocno taki, bym rzekła średni, może kwestia niedospania, tak jakoś poprawiło mi się właśnie ten chyba ruch jakoś tak mnie, wiecie, nakręcił i nie wiem, może też takie, wiecie, powolne zmiany, że ta moja praca coś daje jakiś efekt. Jeszcze w ogóle dopijam kawcie. W ogóle, czy ja kiedyś tak sobie usiądę z rana i po prostu wypiję kawcie, zamiast, wiecie, tak robić 10 rzeczy naraz? Zobaczymy, zobaczymy, kto wie. Wynoszę buty na górę, bo popakowałam w końcu buty letnie. Coś jeszcze tutaj mogę dopchać, bo tak szczerze mówiąc trochę szkoda mi miejsca, żeby tak zostawić połowę niewykorzystanego tego pojemnika, więc może jeszcze jakieś ubranie z szafy powyciągam, o których wiem, że nie będę ich teraz nosić. Dopcham i chowam pod łóżko, niech to sobie czeka najbliższe 8 miesięcy gdzieś tak na oko. No zobaczcie, tutaj elegancko. No buty dziewczyn zostawiam, bo jak coś to puszczę na Vinted nawet za te, nie wiem, dwie dyszki. Przyniosłam w ogóle zimowe Dalusi, wypiorę je, odświeżę i też chyba powystawiam. No ale tutaj generalnie jest jeszcze masa miejsca, więc myślę, że śmiało coś mogę upchać. I tak, nie mam takich tych specjalnych pojemników na buty, więc po prostu pochowałam w reklamóweczki.
To ma myszka. Lala. Matka. Miki.
Matka daje dzisiaj po robocie, dumna jestem z siebie. Ale robię przerwę od sprzątania. W sumie no na górze ogarnęłam te komody, szafki. Ubrania są w sumie przygotowane na sezon, letnie pochowane, buty pochowane. Zostaje zrobić pranie. Ale biorę się za zupę. Jak zupa będzie mi się robić, to wtedy będę rozwieszać pranie. Zatem tak, musi być logicznie. I nie wiem sama kiedy, w każdym razie Trochę nam czasu minęło. Trochę się jeszcze z Dalią pobawiłyśmy w Chuchulotto. Ja Wam mówiłam, że to jest nasza top gra i tak faktycznie jest. To jest niby gra od 18 miesięcy. Dalia ma już 2,5, a powiem Wam, że ta gra ciągle jest hitem. Nie tylko u Dalii, ale u Lili też. One bardzo lubią wracać do tego Baby Sharka. Boże, do tego Baby Sharka, do tego Chuchulotto. Mówię Baby Sharka, bo Dalia układała przed chwilą Baby Sharka i śpiewała mi Baby Shark, du, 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 du. Ale biorę się za obiad i tak obstawiam, że dziewczyny nie będą chciały jeść w porze obiadowej, bo to zawsze jest ta sama historia. Ale teraz zrobię zupę, a potem jeszcze dorobię takie klopsiki, bo to ma być zupa serowa z klopsikami, więc tak myślę, że na 2 dni nam śmiało starczy. Może zaraz sobie zrobię herbatę. A na weekend może strzelimy sobie placki ziemniaczane. Kupiłam pieczarki, więc z takim sosikiem może sobie zjemy. Myślę, że będzie całkiem smacznie i jeszcze potem tak obstawiam, że zrobię sernik. W sumie może jeszcze zaraz zagniotę ciasto, bo kruche to wiadomo musi chwilkę poleżeć, żeby się schłodziło, a potem już później na spokojnie zrobię tą masę, bo sernik mnie goni, on krzyczy: wykorzystaj mnie! No to tak właśnie uczynię. Jeśli chodzi o zupę, to tak, ja najpierw pokroiłam sobie cebulkę, którą oczywiście podsmażyłam, tak mówił mi przepis. Teraz mam dodać tutaj trochę litr bulionu. I szczerze mówiąc, bulionu nie mam. Zrobię po prostu tak, że rozpuszczę kostkę w wodzie. I <laughs> trudno, będzie taka trochę oszukana zupa, ale też nie mam czasu na jakieś, wiecie, gotowanie oddzielne bulionów i tak dalej. Wiem, że są takie buliony w słoiczku, podobno są całkiem ok. Ja nie mam, mam kostkę, więc tak właśnie zrobię. I jeszcze było, żeby zetrzeć marchewkę i pietruszkę. Pietruszki nie mam, mam marchewkę, więc marchewka tutaj jest przygotowana. I potem na tym bulionie takim, wiecie, podgotowanym będziemy gotować klopsiki, wiecie, żeby ta zupa naszła takim mięsiwkiem. I dopiero pod sam, sam koniec będą trafiały do tego wywaru serki topione. Więc tak, ja rozpuszczam te kostki, dodaję marchewkę. Już po powrocie ogarnę temat klopsików.
Kuja.
Dziękuję wszystkim.
Dziękuję wszystkim. A za co?
Wszystkim. Kosek. Dzięki.
Dzisiaj normalnie wychodzi ze mnie perfekcyjna pani domu, ogarnięte, zupa jak widać prawie ready. Jeszcze tylko serki muszą się roztopić. Ciasto siedzi w piekarniku, jeszcze bezę potem zrobię. No ideolo. No i co? Wyszło mi o coś takiego. Jeszcze próbowałam ją trochę zagęścić, ale myślę, że wiecie co? Tak po polsku z pieczywkiem sobie zjem. Mam ciabatkę, więc sobie troszkę ukroję. Będziemy grać w patelnię, a mama sobie wzięła deser. O, dziękuję. I mamy jeszcze po soczku.
Okej, to więc tak ja pomogła mamie otworzyć soczek. Da, da, da,
Kto tam jest?
Nie.
A jak on się nazywał? Guido? Tak, Guido.
Guido.
Trochę sobie odświeżamy stare gry. Było bingo, były memorki. Lili się bardzo memorki spodobały. W sumie w Psi Patrol chyba też grałyśmy 4 razy? Chyba? Z nas się zrobiły takie jesieniary, kapibary, herbaciary, więc strzeliłam herbatkę i robię tościki na kolację, bo to już późna pora, trzeba zaraz iść spać. A mama sobie dzisiaj zrobi jakąś maseczkę do książki, bo w sumie dzisiaj zaczynam kolejną. Potrzebuję dzisiaj chwili dla siebie, więc wjedzie maseczka. Pomyślałam, że w sumie wykorzystam tą do skóry suchej i wrażliwej i coś do włosów. Niestety odżywki, które mam pod prysznicem, są okropne, wręcz beznadziejne. Pomyślałam, że przyniosę sobie coś innego, ale aż mi żal, bo tam mam 2 produkty ledwo co napoczęte. A tutaj jest coś takiego, wiecie, holotęczowego, czyli marka Trust My Sister. To jest podmarka Nacomi, o ile dobrze kojarzę. I Tak, na Comic Group. Idealna do włosów suchych, kruchych i łamliwych, czyli mam nadzieję, że będzie spoko. Tak ją sobie, wiecie, wczeszę i zobaczymy, jaki będzie efekt. Chciałabym móc powiedzieć, że ja, wiecie, taka piękna po tym prysznicu, po tej maseczce, ale fakt faktem, czuję takie delikatne nawilżenie. Może, wiecie, nie takie, jakie daje dobry, porządny krem, no ale też po maseczce w sumie nie mam jakichś takich szczególnych oczekiwań. W każdym razie, tak jak patrzę na moją cerę, to wydaje mi się, że ona jest taka ukojona, taka wyciszona. No krem już w sumie wjeżdża i tak powinien wjechać parę minut temu, ale wiecie. I ja tak chwilkę jeszcze sobie pomontuję i siadam do książki, bo zaczynam nowość, czyli Marzenia na rozdrożu. Znowu książka pani Tekieli, coś w tym roku sporo jej książek przeczytałam. Więc można by powiedzieć, że to jest taka moja topowa pisarka 2023. Zobaczymy, kto będzie w 2024. Wybaczcie, ja już jestem zmęczona, nie ukrywam, że jestem zmęczona. O 20 już w ogóle tak mi ścięło, że czytałam dziewczynom książkę i tak mówię: walić kąpiel, walić wszystko, idź spać, <laughs> połóż głowę na poduszce, przecież ci wolno. Ale nie, zeszłam, umyłam się i nie mogę powiedzieć, żeby to mnie otrzeźwiło. Właśnie jak stałam pod taką gorącą wodą, to było takie, że o kurczę, taka gorąca woda, jeszcze zaraz taka gorąca kołderka. Ale nie no, poczytam chwilę i spróbuję coś tam dokończyć montażowo, bo autentycznie nie miałam na to ani chwili.